Panie prezesie, w sobotę mm, wielka chwila, losowanie grup. Pańska grupa marzeń, grupa śmierci dla reprezentacji Polski na Euro dwa tysiące.
Nie wiem, trudno tak powiedzieć. Muszę powiedzieć, że pamiętam, żeśmy jechali na losowanie, na losowanie Euro Grup Euro, prawda? I to gdzieś tam było na, na południu, na południu Francji. Pamiętam jeszcze Jan Tomaszewski w tym brał udział, prawda? Wylosowaliśmy Niemcy, wylosowaliśmy dwie drużyny z Wysp, wszyscy się martwili. Reprezentacja, można powiedzieć, było losowanie było z dużym wyprzedzeniem, nie, nie cieszyła się wielką popularnością wśród kibiców. No, dzisiaj jesteśmy zupełnie w innej sytuacji. Dzisiaj mamy reprezentację, którą kibice kochają. Reprezentację, która zagrała kilka meczy pod rząd i można od początku eliminacji prawie dobrze wszystkie mecze plus mecze towarzyskie, które wykonała, wygrała w sposób przekonujący i to spowodowało wielki optymizm i radość wśród naszych kibiców. I powiem tak, że, że my dzisiaj jesteśmy od tego, żeby troszeczkę tonować ten taki hura optymizm, żebyśmy zdawali sobie sprawę, że my mamy naprawdę fajną, ciekawą drużynę, nie chcemy robić żadnych wielkich deklaracji. Natomiast dzisiaj doszło do takiej sytuacji, że my zdajemy sobie sprawę i chyba piłkarze przed tą presją nie uciekną, że jakby pojechali na mistrzostwa i by zrobili to samo, co ich poprzednicy w ostatnich czterech, pięciu mistrzostwach, to by wszyscy byli strasznie zawiedzeni na tej reprezentacji, bo mają do tej reprezentacji trzy razy większe przekonanie niż do tych reprezentacji poprzednich. W związku z tym, kogo wylosujemy, to nie ma żadnego znaczenia. Można wylosować przykładowo reprezentację Portugalii, a się okaże, że miesiąc przed, e, e, przed meczami Ronaldo i jeszcze dwóch innych najlepszych złapie kontuzję i grasz przeciwko innej drużynie, czyli martwienie się na, na zapas nie ma żadnego sensu. Jedziemy naprawdę świadomi, e, świadomi wykonanej pracy do Francji, do Paryża na losowanie i zobaczymy, co nam ślepy, nie ślepy, no los przydzieli. Jeżeli się nie mylę, to chyba Lizarazu będzie głównym e, rozdającym karty, także zobaczymy, kogo i gdzie nam przydzieli.